tvpodkarpacie.pl.
W dniu dzisiejszym, 13 grudnia, pod siedzibą Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Sanoku odbędzie się pikieta antykomunistyczna związana z rocznicą wprowadzenia stanu wojennego.
Dzisiaj jest symboliczny dzień. Przypada dzisiaj 31. rocznica wprowadzenia stanu wojennego przez generała Jaruzelskiego. My, młodzi Polacy z obozu narodowo-radykalnego, chcemy się dzisiaj zebrać tutaj, w tym miejscu i przypomnieć o tych wydarzeniach, które miały miejsce właśnie 31 lat temu, 13 grudnia.
Tym miejscem będzie sanocki rynek, a ściślej mówiąc teren pod biurem SLD.
Większość działaczy SLD była wcześniej w PZPR-ze. Właśnie oni są spadkobiercami tamtego dawnego totalitarnego ustroju, który panował właśnie w naszej ukochanej ojczyźnie.
Pikieta ma charakter otwarty i każdy może wziąć w niej udział.
tvpodkarpacie.pl.